Cześć, witajcie, Częstochowa. Tutaj właśnie rozpoczynam mój nowy trip, nowy bikepacking, czyli szlak Jury Wieluńskiej. Częstochowa, Wieluń, przeszło 100 km przede mną. Pogoda petarda, ale się jaram. A my śmigamy do Mstowa. Mstów, źródło miłości. Tak, i minąłem miejscowość o ciekawej nazwie Kruszyna. A teraz mam długi dość odcinek leśny. I dotarłem na moje pierwsze miejsce biwakowe w ciągu całej trasy. Zrobiłem dzisiaj 45 km. Jestem w okolicach Ważne Młyny. Tak na szybko pokażę Wam, jak to wygląda. Oczywiście Warta. Super. A tuż obok bardzo fajna, wypuszczona miejscówka na wykąpanie się, co pewnie uczynię.
No i jak widać na załączonym obrazku dotarłem do wioski Trzebca. Za 50 metrów skręć w prawo. Teraz skręć w prawo. Wąsosz poduchowny. Czy jakoś tak? Czy tutaj jest jakieś źródełko? Szukamy. Jupi! No i dojechałem do Działoszyna. Teraz sobie tutaj trochę pozwiedzam różne deptaki.
A na obiadek dziś pasta bolognese. Zawsze mi to smakowało. Cześć. Trzeci dzień mojego tripu, ostatni. Wyjechałem dość wcześnie rano, ponieważ dzisiaj ma być bardzo gorąco. No i kierujemy się na północny zachód do Wielunia. No i znowu jedziemy wzdłuż Warty. To jest niesamowite. Ale pięknie to wygląda. Co my tu mamy? Osada w Przywozie. W lewo. No to jedziemy.
Wieluń! Wow! I tak oto kończy się mój trzydniowy wypad. Jestem na końcu szlaku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!